To już dziewiątego grudnia w liturgii wspominamy świętego Juana, czyli Jana Diego. Był on Aztekiem. Urodził się w tysiąc czterysta siedemdziesiątym czwartym roku w małej wiosce nieopodal miasta Meksyk. Kiedy był dorosły i związany węzłem małżeńskim, przyjął chrzest. Małżonka Juana wkrótce zmarła, nie pozostawiając potomstwa. Sam zaś przyszły święty był bardzo gorliwym chrześcijaninem. Pozwólcie, że zatrzymam się dzisiaj przy tym świętym. Właśnie dziewiątego grudnia, kiedy to przypadało w tamtych czasach święto Niepokalanej Maryi Panny, dokładnie dziewiątego grudnia tysiąc pięćset trzydziestego pierwszego roku Juan wyszedł z domu przed świtem, aby zdążyć na mszę świętą w odległym kościele w Santiago. Było jeszcze ciemno i wyjątkowo zimno. Biegł przez kamienne wzgórza. W pewnym momencie usłyszał przepiękny śpiew ptaków, który nagle ustał, jakby się coś stało. Zdumiony Indianin zobaczył przepiękną kobietę, otoczoną jakby słońcem, która wołała go po imieniu. Juan Diego, Juanito. Była cudownie piękna i wyglądała, jakby miała szesnaście lat. Zapytała z niezwykłą czułością i miłością: dokąd idziesz, Juanie, najmniejszy i najdroższy z moich dzieci? Juan odpowiedział: spieszę się, by zdążyć na mszę świętą i wysłuchać kazania. Wtedy usłyszał: kocham cię, mój drogi synku. Jestem Maryją, niepokalaną dziewicą, matką prawdziwego Boga, który daje życie i je zachowuje. On jest stwórcą wszystkiego, Panem nieba i ziemi. On jest wszechobecny. Chcę, aby w tym miejscu wybudowano świątynię, gdyż chcę tutaj okazywać miłość i współczucie temu ludowi i wszystkim ludziom, którzy szczerze proszą mnie o pomoc. Tutaj będę ocierać im łzy, uspokajać i pocieszać. Biegnij teraz do biskupa i powiedz mu, co tu widziałeś i słyszałeś.
Po tych słowach Juan upadł do stóp Maryi i powiedział: Szlachetna Pani, idę spełnić Twoje życzenie. Kochani słuchacze, to jest jedno z najpiękniejszych objawień, o jakich kiedykolwiek czytałem i przyznam się, że bardzo lubię ten dzień wspomnienia świętego Juana Diego. Zapewne wiecie, że już w najbliższy wtorek, dwunastego grudnia, będzie przypadało wspomnienie Najświętszej Maryi Panny z Guadalupe, bo to o tym właśnie objawieniu opowiadam. Juan Diego powiedział Niepokalanej, że idzie spełnić jej życzenie. Ja to postrzegam w nawiązaniu do sceny z Kany Galilejskiej, kiedy Maryja rzekła do sług na weselu: czyńcie wszystko, cokolwiek Syn mój wam powie. Dalszy ciąg historii świętego Indianina zna wielu z nas. Kiedy dotarł on do domu biskupa, szybko przekonał się, że biskup wprawdzie był miły i cierpliwie słuchał opowiadania o objawieniu Matki Bożej, ale myśl o budowie kościoła na prawdziwym pustkowiu wydała mu się niedorzeczna. Po tej rozmowie Juan Diego poszedł znów na wzgórze Tepeyac, aby opowiedzieć o wszystkim Maryi. Klęknął u jej stóp i powiedział, że biskup prosi o jakiś znak. Odpowiedziała: miałeś przeze mnie wiele kłopotów. Idź więc w pokoju, aby odpocząć. Przyjdź tu jutro o świcie i wtedy dam ci znak, abyś przekazał go biskupowi. Wszystko potoczyłoby się zapewne po myśli Juana i Matki Bożej, gdyby nie poszedł on odwiedzić swojego wuja ciężko chorego. Nie mógł go zostawić samego. Został więc z nim przez całą noc i cały następny dzień, aby przygotować mu posiłki i ziołowe lekarstwa. To był główny powód, do którego w poniedziałek rano, dla którego w poniedziałek rano nie stawił się na umówione spotkanie z Matką Bożą. Wuj Juana czuł się coraz gorzej i poprosił, aby ten przyprowadził mu księdza, gdyż chciał wyspowiadać się i przyjąć komunię świętą.
Juan Diego wczesnym rankiem dwunastego grudnia pobiegł po księdza do kościoła parafialnego. W swojej naiwności sądził, że nie spotka Maryi, biegnąc drugą stroną wzgórza. Kiedy tam się znalazł, nagle, ku jego wielkiemu zaskoczeniu, pojawiła się przed nim postać Matki Bożej. Niepokalana postawiła mu pytanie: co się stało, moje kochane dziecko? Indianin, pragnąc ukryć zakłopotanie, odpowiedział: moja pani, dlaczego wstałaś tak wcześnie? Nic ci nie jest? Wybacz, że nie przyszedłem wczoraj rano, bo by zanieść biskupowi znak, który zamierzałaś mu posłać. Nie zlekceważyłem obietnicy, ale mój wujek jest umierający i pragnie, by sprowadził mu przed, bym sprowadził mu przed śmiercią księdza. Maryja uspokoiła Juana, ale i dodała: wejdź na szczyt wzgórza i nazbieraj kwiatów, które tam rosną, i przynieś je tutaj. Kiedy Juan wyszedł na szczyt, zobaczył przepiękne róże, które same przecież nigdy nie mogły urosnąć w środku zimy na kamiennej, zmrożonej i pokrytej szronem ziemi. Szybko napełnił kwiatami swój indyjski płaszcz, opuszczony z przodu jak peleryna i związany na plecach. Kiedy przybiegł z kwiatami, Maryja własnymi rękami je poukładała i związała mu dolne końce płaszcza na szyi, by mógł bezpiecznie donieść kwiaty biskupowi. Powiedziała: to jest obiecany znak, który przesyłam biskupowi. Kiedy go otrzyma, powinien zgodnie z moim pragnieniem wybudować w tym miejscu świątynię. Nie pokazuj nikomu kwiatów i nie opuszczaj końca płaszcza, dopóki nie znajdziesz się przed biskupem. Tym razem bądź pewny, że biskup uwierzy we wszystko, co mu powiesz. Tak też się stało. Kiedy Juan stanął przed biskupem, podniósł obie ręce i rozwiązał rogi swego płaszcza. Zaskoczony biskup zobaczył całe naręcze cudownych kastylijskich róż, które po pewnym czasie znikały. A na płaszczu ukazało się przepiękne odbicie postaci Matki Bożej.
Po długim czasie gorącej modlitwy przed tym wizerunkiem biskup wstał, delikatnie zdjął płaszcz z ramion Juana Diego i przeniósł do głównego ołtarza swojej kaplicy. Wieść o cudzie rozeszła się po, po mieście lotem błyskawicy. Następnego dnia w procesji przeniesiono cudowny obraz do katedry. Tymczasem uzdrowienia za sprawą Matki Bożej doznał również wuj Juana Diego, któremu Maryja objawiła, że chce, aby ją czczono pod tytułem Zawsze Dziewica Święta Maryja z Guadalupe, co niektórzy przetłumaczyli jako zdeptany kamienny wąż. Juan Diego zmarł trzydziestego maja tysiąc pięćset czterdziestego ósmego roku w wieku siedemdziesięciu czterech lat. Jego beatyfikacji i kanonizacji dokonał Ojciec Święty Jan Paweł drugi. Dzisiaj święty Jan Diego jest namacalnym przykładem człowieka Kościoła. W szkole niepokalanej uczył się uczestniczyć w życiu Kościoła, podejmować konkretne wyzwania, nieraz bardzo trudne do zrozumienia, które wymagały prawdziwego zaufania Bogu. Dlatego szukał umocnienia w liturgii mszy świętej, w Słowie Bożym. Owocowało to tym, że potrafił okazać się ewangelicznym Samarytaninem, który nie zostawił będących w potrzebie samym sobie.